Wstążki, świderki, muszelki, kokardki i łazanki. To rodzaje której popularnej potrawy z mąki?
Kluski.
To raczej makaron.
Kluski śląskie.
Makaron.
Ustawiam go po swojemu, trzeba karpia ogłuszyć byłoby. No to czyli co, no ręka jak młotek, no to co? Delikatne uderzenie było. No karp już jest troszeczkę taki, no tak jak widać, oszołomiony. No i co? I jedziemy z nim.
Łeb, kurwa, papier. Chuju, jak cię jebnę, to cię chyba...
Chyba buba.
Pierdalaj te siaty, bo cię kurwa jebna to... Kurwy nie. Poczekaj! Poczekaj, twoje mamy spotkam. Zobaczysz, jak ja wezmę ten papier, też zapierdolę, będzie przyjemniej? Będzie jej kurwa przyjemniej? Chuju, w dupę sobie zaświeć.
Przed pracą obowiązkowa toaleta. Potem tylko make-up i już pełna gotowość do pracy. Ta kobieta pracuje tak przed oknem pana Andrzeja Nowaka. Mężczyzna od ponad roku walczy o usunięcie prostytutek, które groziły mu nawet spaleniem domu.
Policja powiadomiła mnie, że ich sprawa to nie dotyczy. Prostytutki mają prawo tu przebywać i tyle. No. I przebywają, jest ich coraz więcej. Przyjeżdżają <clears throat> nowe zasoby z Bułgarii. Także liczebność tych pań jest coraz większa.
Tak orientacyjnie, pewnie jakiś cennik jest, nie?
Tak.
No a za taki full service na przykład?
Stuwa może.
Stuwa może być. No a to dobra, a za oral?
5 dych.
5 dych za oral.
Tylko powiedz, kim jesteś, że jesteś LGTB, a tak naprawdę to jesteś zwykłym cwelem, no.
O nie, przepraszam bardzo.
O, nie mówimy takich rzeczy.
Proszę pana, nie wolno, nie, takich rzeczy to nie.
No co, wszedłem, pierdolnąłem i leżę.
Bez takich słów, dobrze.
A co to Słowa Tylko słowa.
Nie bluzgamy. Dobra, proszę pana.
Czyli rozumiem co?
Szedł pan...
Szedł pan, czy pan jechał tym rowerem?
Jechałem.
Jechał pan.
Pierdolnąłem i leżałem.
Niedzielne popołudnie. Na dworze minus 5 stopni Celsjusza. Dzwoni mężczyzna, który zgłasza, że znajduje się na Piaskach Szczegliczce, a na środku jeziora znajduje się dryfująca łódka. A on, biedny od kilku godzin, liczy na to, że dotrze ona do brzegu. Dyspozytor zrozumiał, że na łódce ktoś się znajduje i potrzebuje pomocy. W tę pędę wysłał 3 wozy bojowe.
Gdzie pan tą łódkę ma?
No tu właśnie, no.
Po chwili stwierdził, że łódka to w rzeczywistości sterowany model, który otrzymał od żony na rocznicę ślubu i bardzo mu zależy na jego odzyskaniu.
Strażacy z niedowierzaniem patrzyli na przebieg całej akcji. Ostatecznie podjęli decyzję o fałszywym zgłoszeniu i zawiadomili policję, która ukarała mężczyznę 50-złotowym mandatem.
Na południowym zachodzie kraju.
Od jutra na Dolnym Śląsku prognozujemy temperaturę maksymalną powyżej 30 stopni i tam tak ciepło będzie przez kilka dni.
Tak się śpieszą.
Wysokie temperatury w kolejnych dniach mogą ominąć jedynie północne obrzeża kraju.
Co on robi?
Jakiś jebnięty.
Weź to nagraj.
No przecież nagrywam.
Zaraz go zabiję.
Silna, mocna kobieta jest. Może podoła.
Ja jestem zawsze zgodny z opiniami redaktorów TVN-u. Jeżeli państwo uważacie, że to jest silna, mocna kobieta, która podoła, to na pewno tak jest, bo TVN mówi całą prawdę, całą dobę.
Nie ma nic. O.
O kurwa.
O.
Proszę powiedzieć, czy w ogóle konsultowano z wami fakt przedłużenia koncesji firmie?
Jeszcze gdy chodziłem do podstawówki, to był tam taki Paweł i ja jechałem na rowerze i go spotkałem i potem jeszcze pojechałem do Biedronki na lody i po drodze do domu wtedy jeszcze już do domu pojechałem.
Rozumiem.
O, poszedł.
A wielo ten?
A, będzie zmiana.
O, patrz jak fajnie. A nie, pizzę brali. <laughs> Nie żartujesz chyba. Ja pierniczę.
Co za ziomek? A dobra,
Jak się rozgrzeje! Sposób na rozpalenie ogniska! Sposób na rozpalenie ogniska!
To można wrzucić.
Siostra Teresy z mężem, to były urodziny mamy. Siedzieliśmy nad tortem, no i się zaczęło. Halina i Wojtek przynieśli cały zestaw myśli spod pałacu. Krzyż, ojczyzna, patriotyzm, spisek, zamach. No i co była awantura? Skąd? My uchlaliśmy się. Teresa była w tym... Jezus, przepraszam najmocniej. Uchylaliśmy.
Całą twoją kiję, latawica. Kto się bije za Komcji Maryję, latawica. Kto pianę ubije na dwa kije, latawica. Poznaj piękno żyje, która w środku gnije, latawica. Oblizuje się jak kot.
Rany boskie kocham.
Milicja, nie policja.
Ściągaj to po kolei.
Tam zostaw! Złodziej jesteś. Zostaw przyczepę,
Ja mam wrażenie, że on po prostu lubi to wystawiać.
Kiedy się urodziłem? Matka!
To są śmieci.
Śmieci to było za komendą. Taka była. Jakie ty prawo jazdy? A tak to...
Podejdziemy pod radiowóz.
No.
Ale hardkorowe. Co to pana auto, czy? Tak. Co to się stało?
Nie wiem, wczoraj byłem u mechanika.
Jest pan w stanie wymienić radnych Jaworzna?
Proszę pani, ja nie jestem Jaworzna, tylko tutaj przejeżdżam, ale najgorszy burdel to jestem ubikacji. Przyjdą, to włożą, panie to obsługują, ale włożą całą
Mieszkańców Gliwic, gdzie spędza Sylwestra w tym roku? Jak pan spędzi Sylwestra?
Będę grał w grę.
A w jaką?
Tomb Raider.
Okej, dziękuję bardzo.
Powiedzcie, na kogo głosowaliście kolejno. Dałem tutaj koledze, to się razem napisze. No.
Napis!
My, jeśli żeby praca była tak dalej, wie pan tego, że już sprzedane żydostwo kurwa rządzi Warszawą i całą Polską. No i wystarczy to panu tego.
A napis, tak?
Ja?
Tak.
Nie wiem. Ja za wszystkich głosowałem, ale nie
Ale na kogo?
Kierownik.
No na kogo?
Ja bym się do Sielca to za bilet zapłacił, chciał na bilet zapłacić.
Wyobraź sobie, że budzisz się jako kobieta. Co robisz?
No prawdopodobnie umarłbym z głodu.
<laughs> Dlaczego?
Ponieważ ręce byłyby nieczynne.
Taka sytuacja.
Co się z embrionu może urodzić? Dziecko. Czyli człowiek. Dobrze, ale...
Ale to nie chodzi o to.
Pani odpowie, co się z embrionu człowieka urodzi?
To zależy, co się wytworzy.
Proszę,
bo jak się wytworzy kaleka.
Ale kaleka to jest chory człowiek, prawda?
Ale gdzie jest państwo?
Ściskiwanie się przez dwóch mężczyzn na ulicy jest obrzydliwe i nie chcemy tego oglądać. Róbcie to sobie w domu.
W każdym razie to jest bajeczka, która opowiada o dwóch pingwinkach, mężczyznach, którzy chcieli bardzo mieć dziecko.
Nie pingwinkach, Mężczyznach, przepraszam.
Pingwinkach płci męskiej. Tak, przepraszam, oczywiście, że się poprawiam. I oni wysiadywali jajo, no ale okazało się, że gdzieś tam na terenie nowojorskiego zoo samica porzuciła jajo, no i oni to jajo właśnie wysiedzieli, urodził się mały pingwinek i razem go wychowywali. Czy taką książeczkę powinniśmy naszym dzieciom podać do czytania jako lekturę?
Czytała pani kiedyś Koziołka Matołka?
Oczywiście, każdy
Ja też. I pamiętam, że tamte treści są nieprzystające do obecnej rzeczywistości. Koziołek Matołek funkcjonował w świecie ksenofobicznym, w świecie dzikich murzynów, ludzi niedorozwiniętych, ludzi, których dyskryminowano w tej bajce.
Homofobia powinna wzrastać w narodzie. Namawiam do dyskryminowania pederastów.